6 kwietnia o 14:13 dojdzie do uściślenia trygonu pomiędzy retrogradującą Wenus a Marsem. Wenus w Rybach, Mars w Raku. Wniesie nam to subtelną, ale głęboką zgodność tego, co czujemy, z tym, co robimy. Wenus w ruchu wstecznym w Rybach skłania do refleksji nad relacjami, wartościami i pragnieniami, a Mars w Raku dodaje im emocjonalnego napędu, ale w sposób bardziej troskliwy i intuicyjny. Stąd silna potrzeba emocjonalnej bliskości, której jednak nie będziemy zaspokajać impulsywnie, raczej zastanowimy się, co tak naprawdę jest dla nas ważne. To sprzyja rozwiązywaniu dawnych konfliktów w relacjach, czułym, ale stanowczym krokom oraz ponownemu odkrywaniu pasji, które kiedyś zostały porzucone. Wenus trygon Mars w Radiksie daje naturalną harmonię między pragnieniem a działaniem. Twoje uczucia i pasje wspierają się nawzajem. To aspekt zmysłowości, spontaniczności i łatwości w wyrażaniu miłości lub kreatywności. Relacje często mają iskrę, ale bez burz. Energia płynie swobodnie między uczuciami Wenus a inicjatywą Mars. W życiu towarzyskim, sztuce czy nawet finansach potrafisz łączyć wdzięk z determinacją.